Witajcie, kontynuujemy Northgard. Walczymy tutaj, żeby się dostać do potencjalnych sojuszników. I sobie już macie wszystko zbadane. Dobra, to chodźcie tu, będziecie potrzebni. A jeden z was, gdzie jest tutaj zwiadowca? Jeden z was zostanie tu. O nie, zima. O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, spoko, dokupimy. Spoko, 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 ogarniemy temat. Chyba. Tu jeszcze musimy budować. Tu jest co? Ryba. Czyli budujemy rybowe. Ten idzie. I to chodź tu. Dobra, mamy folklor. Um, skaldowie może, może to coś da. Zaczynamy skaldów. Zbieramy na to sto siedemdziesiąt. Ty chodź zbierać. Folklor budujemy. No to nas jednak uratowało tutaj, że możemy przehandlować.
I co to jest? To ogólnie się A, wyczerpane złoże, dobra. To możecie pomóc. Proszę. Nie. Jest, przetrwaliśmy. Zaraz zdobędziemy to. I którędy musimy iść dalej? Tędy. Tędy w dół. Okej. Draugtera musicie tu ubić. Wyśmienicie, nasze terytorium rozrosło się do znacznych rozmiarów. Ludziom niczego tu nie zabraknie, a my będziemy mogli zająć kolejny region. Tu jest Draugr do walki z nami. Zbadaj to. Dobra. Tu troszeczkę mamy ogarnięte. Co dalej my tu jeszcze możemy zrobić? Ciężka decyzja. A jakby tą strefę ulepszyć? sto golda. Co my tu jesteśmy? Tu mamy trzy wilki do ubicia.
Szlaki handlowe, więcej teren. Super. Przyda się. O, pomogliśmy ziomeczkowi przejąć teren. Lecz nas! Aha, nie można skolonizować, bo się nie nadaje do użytkowania. Mój panie, z przyjemnością donoszę, że osada Halwarda jest już bezpieczna. Doskonale. Upewnij się, by przekazać jego ludziom tyle żywności, ile potrzebują. Zajmijcie się też ich rannymi. W imieniu całego klanu Hel... Heidrun pragnę wyrazić najszczerszą, najszczerszą wdzięczność. Bez ciebie bylibyśmy skazani na zagładę. O, klęka. Od teraz aż po wsze czasy możesz liczyć na pomoc i lojalność klanu Kozy. Niniejszym uroczyście przyrzekam ci wierność. O! Jej! Mamy to. Jesteśmy fajni. Nawet achievement był za to. Dobra, jakie są tu? Zniszcz wszystkie lokacje typu jaskinia wilków. Handluj dwoma różnymi surowcami z Halwardem przez miesiąc, otwierając dwa osobne szlaki handlowe. Dobra. To co? Extreme? Żeby od razu zrobić złote. Okej, zaczynamy od zwiadowcy i od drwala. No się kicia łasi do mnie, no. Musimy iść w tą stronę po drewno, w tą stronę po jedzonko. Lecimy. Pyk. No jeden będzie potrzebny <clears throat> nam do budowania. Mamy trzy na trzy. Trzy wilki musisz ziomek ubić. Tu też są trzy.
Więc tak. Na pewno dom musimy zrobić. Na pewno łowcę. A jak zdobędziemy to? Nie, musimy jeszcze tu uzdrowiciela zrobić. Ty. To się będzie uzdrowiciel. Nie, muszę to zrobić jednak. Tak, kreatura Drautem. Rozmawialiśmy już o tym, panowie. Tu musimy zrobić uzdrowiciela. O matko! Gryzo! Nie! Nie gryź mnie! Uciekaj! O, Jesus, to będzie za trudne. Wiecie co? Jeszcze raz chcę wyjść. Tak, bez zapisywania. I jeszcze raz. Okej. Czyli to była zła decyzja, to co teraz robiłam wszystko. Musimy zwiadowcę obowiązkowo. Drwala możemy zrobić za chwilkę. Tu odkryj, bo to zrobimy wtedy drewno. Drugi. I odkryj mi ten kawałek. Ty szybciutko to zaraz wyczyścisz. Czekaj mi tu.
Chodźcie tu. Ty tam nie możesz, no to tu gadasz. Tutaj. Szybciuteńko. I uzdrowiciel od razu. Szybciuteńko. I domek. Dobra, nie pokazuję dzisiaj parad. Super, złoże minerałów. Najpierw musimy mieć leczenie. Tytuł. Musimy się szykować, że będziemy atakowani. Trzeba się na to nastawić. Musimy te wilki jak najszybciej tutaj wybić. Żeby przejąć tą strefę. Potem się weźmiemy za tą. W międzyczasie ten jeden ziomek, co tu jest. Tak, wiem, wredna kreatura. Boję się trochę, że mnie znowu zaatakuje. Ech, ja chciała jak najszybciej szlak handlowy zacząć robić. A mam za mało drewna. Atakuje! Czekajcie, bo nic nie mogę zrobić. Składujemy. Nie niszczą budynków, po prostu weszli. My się tu leczymy, spokojnie. Aha, ja to stracę! O nie! Jak ja mam to na silnym zrobić? Trudnym. Jak oni tak agresji w domu. Pomóżcie, ziomeczki.
Wracaj tu. Co ty tam jeszcze znalazłeś? Tego ziomeczka. Koleś, po ciebie mogą teraz ubić wilcy. Jesus, jeszcze wilki. Od nowa. Od nowa, od nowa, od nowa. A, bo to jest niezwykły. To nie chcemy autosave. Usuńmy je. Eee, ekspedycję. Nie. Wyjdź. Jeszcze raz. O kurczę, a to będzie trudne, słuchajcie. Nie wiem, czy jest... No nie, no, no nie, nie ma, że nie ma sensu się bawić. Ja chcę mieć złotą gwiazdkę, choćby nie wiem co. Ale chyba inaczej zrobię ze zwiadowcami. Nie będę odkrywać dalej mapy, jeśli nie będę na to całkowicie gotowa. Więc zrobimy sobie jednego zwiadowcę po prostu. Um, tego uzdrowiciela zaraz zrobimy. Dobra. Co ja chcę tu zbudować? To też może być w innym miejscu. Nie odkrywaj tam nic, tylko tu idź. Ty przyjmij tutaj. Myślę, że wojskowe zbudujemy. W pierwszej kolejności chata drwala. W drugiej kolejności uzdrowiciel. Drwal, uzdrowiciel i teraz robimy.
Mamy złoże. Pusty. Zrób się wojowy. Zapiszmy sobie. Yuki. Okej, następnym razem próbujemy dalej. Cześć.